Jest jeden temat, który często poróżnia Polaków. Samochody elektryczne. Mamy grupę mega zwolenników i ludzi, którzy twierdzą, że jest to bomba na kółkach i nic nie zastąpi 15-letniego diesla. Człowiek się całe życie uczy. A drugim takim tematem są konie nad Morskim Okiem. Jedni uważają, że są to zwierzęta stworzone do pracy,
Wygodnie się jechało, po prostu nie trzeba było się męczyć.
Zawsze to jakaś tradycja góralska.
no a inni chcieliby dla nich życia jak dla krów z reklamy serka łaciate. Swoją drogą można rzec, że te krowy to niezłe księżniczki. Albo że księżniczki to niezłe krowy. Czy jakoś tak. Co zatem konie i samochody elektryczne mają ze sobą wspólnego? Ano fakt, że dzięki elektromobilności właśnie będziemy mogli wysłać konie na upragniony wypoczynek. Nad Morskim Okiem rozpoczęły się testy elektrycznych busów, które będą mogły zastąpić konie. No i jest to przepiękna nowina, przy czym pierwsze testy pierwszego busa raczej nie przebiegły pomyślnie, ze względu na to, że wykonał tylko 6 kursów. No i na szczęście pojawił się eVAN, czyli pojazd w 100% zaprojektowany i wybudowany w Polsce, który pokonał tę trasę 20 razy. Jak tego dokonał i skąd taka różnica? No to zaraz się o tym dowiecie. Ale powiem wam więcej. Spójrzcie, to jest Fasiąg. Chłopaki poszli krok dalej i budują eFasiąg. Postanowiłem więc wstać o 5 rano, ogarnąć się, żeby o 5:55 być w pociągu, który zawiezie mnie do Wrocławia. Powiem wam, że ja to jestem raczej taki nocny Marek niż ranny ptaszek, więc szybko biegnę do pociągu. Na szczęście mieszkam dosyć blisko, mam jeszcze 10 minut, więc może zdążę. Następnie spotykam się z Dominiką, redaktor serwisu android.com.pl, żeby razem wbić do miejsca, gdzie powstaje eVAN.
Siemka.
I w ten oto sposób razem z Szymonem jechałem pierwszym polskim elektrycznym samochodem do Zgorzelca. A tutaj podpisał się papież. Ale od początku. Kiedy to wszystko się zaczęło? eFasiąg powstał na platformie Evana, a eVAN zaś powstał dzięki Sokołowi, czyli elektrycznej terenówce, która wygląda i jeździ tak. Zresztą ekipa z Innovation AG potrafi robić naprawdę ciekawe rzeczy.
Kolega zresztą namawiał mnie bardzo długo, mówi: Albert, musisz mi zrobić. Namawiał, namawiał i namówił. I będzie elektryczny Range Rover.
A który to jest rocznik tego?
73. Mój rok.
73 rocznik przerobiony na elektrykę, nieźle.
Mój rocznik.
Ale wróćmy do Sokoła. Jak to jest możliwe, że mamy wielki terenowy samochód przerobiony na elektryczny? Proszę bardzo. I on sobie radzi w terenie, bez najmniejszego problemu. I zrobione jest to wszystko w Polsce.
To nie jest prototyp, to jest normalnie zarejestrowany i dopuszczony do ruchu.
One jeżdżą w kopalniach, jeżdżą jako pogotowie energetyczne i to jest protoplasta Evana. Bo ta technologia związana między innymi ze sterowaniem pojazdu, czyli system EVAC, inteligentne odzyskiwanie energii, to ćwiczone i uczone było na tym samochodzie.
Ja tutaj nie chcę słodzić tym ludziom, bo nie mam takiej potrzeby ani intencji, po prostu chciałem zrobić jak najbardziej obiektywny materiał, ale urzekło mnie to podejście.
To, co musimy zrozumieć i zgubić kompleksy jako Polacy, że my tworzymy zajebiste technologie. I uważam, że nie musimy budować czyichś fabryk, tylko możemy budować swoje fabryki małymi krokami. To przecież ten Sokół jak wyjechał, to on jeździł 35 na godzinę. On dopiero po 2 miesiącach jeździł stówę, a po 3 czy 4 miesiącach potrafił jeździć w terenie, w błocie. Nikt nie powiedział, że my mamy budować idealne technologie. My po prostu musimy zacząć. Cybertruck może dać prąd dla domu, a my to robiliśmy w 2017 roku. Jak zabrakło prądu, to z Sokoła był zasilany dom mojego brata.
7 lat temu.
<laughs> 7 lat temu.
Przejdźmy zatem do Evana, no bo to jest kluczowy pojazd, więc czas na technologicznie mówiąc. Tak wygląda. No okej, może trochę lepiej. Posiada on akumulator o pojemności 105 kWh. Średnie zużycie energii to 26 kWh na 100 km. Zasięg bez załadunku to jakieś 400 km, a z załadunkiem to 350. Evan jest jednocześnie jeżdżącym magazynem energii, czyli właściwie możemy sobie zasilić dom za pomocą tego busa. Dzięki autorskiej platformie podwozia EAGLE pojazd można dowolnie modyfikować, no i zrobić na przykład fasiąg. Monstera to jest piękny kwiat i fajnie wygląda na wideo. Miałem okazję sprawdzić trzy pojazdy. Pierwszy, który powstał, poprawiony prototyp, no i jeszcze mogłem zobaczyć żółtka, który powstał po to, żeby evan zdobył homologację.
On biedny jest przygotowany niestety na to, że zostanie zniszczony. Taki nowy.
Bez ryski jeszcze żadnej.
Tak. No on specjalnie nawet pomalowany jest taką specjalną farbą, która tam dokładnie pokaże pęknięcia, wszystko to, co się stanie, więc no czeka na swój czas.
No a tak wygląda ten model drugi, który miałem nawet okazję poprowadzić.
Tu specjalnie jest zrobiona taka zabudowa właśnie, żeby pokazać, że nasza platforma umożliwia różne zabudowy, a to jest szczególnie trudna zabudowa, bo to jest tak zwany hakowiec. Takie pojazdy używane są między innymi w usługach komunalnych.
Mniej więcej procentowo ile komponentów jest w polskiej produkcji?
Ponad 85% w tej chwili.
Ponad 85%. No bo chińska jest bateria, to wiemy.
To też taki nie.
No jest.
Zaprojektowana przez nas, wykonana przez Chińczyków.
Tak, wiem, projekt jest polski, wykonanie jest chińskie.
Więc równie dobrze moglibyśmy w Polsce, tylko że w Polsce nie było firmy, która chciała się podjąć.
To jest przykład właśnie tej integracji, którą my dokonaliśmy. Zresztą platforma EAGLE Rama jest opatentowana do tego samochodu, bo ona jest jednocześnie kieszeniami dla baterii, czyli to jest zintegrowany. Właśnie chodzi o to, żeby baterie nie przeszkadzały w zabudowach i dlatego zdecydowaliśmy się między innymi na hakowca, żeby w tym prototypie, bo jest to typowy przykład właśnie trudnej zabudowy, gdzie dochodzi dodatkowa rama, pompy, siłowniki. My nie potrzebujemy jako świat jeździć pojazdami elektrycznymi po to, żeby tak szybko stało się super ekologicznie. To jest przede wszystkim temat ekonomiczny. Pamiętajmy, że ten pojazd użytkowo zużyje 7 razy mniej energii niż samochód spalinowy. 7 razy mniej energii. Pojazdy spalinowe są super nieefektywne. Ten samochód z poziomu energetycznego wykorzystuje prawie 88% energii, które zużywa, przekłada na swoją pracę. W przypadku pojazdu spalinowego to nawet nie mamy 20 kilku procent.
No to nie ma porównania nawet.
No to o czym my mówimy?
Przejedźmy się zatem tym pojazdem. W porównaniu z tym pierwszym to ten jest dużo bardziej, mam wrażenie, że ta charakterystyka pracy tych silników i...
No on jest mocno zoptymalizowany.
No.
Masz tak, tu widzisz i widzisz też w lusterkach.
Aha, no dobra, jest.
I sobie gdzieś tam musisz znaleźć.
No i mógłbym tutaj udawać wielkiego znawcę motoryzacyjnego, no ale proszę was, ja jeżdżę 15-letnim Peugeotem. Aczkolwiek z takiego laickiego podejścia wsiadłem do samochodu, który był z przyszłości. Do busa przyszłości. A teraz czas na punkt kulminacyjny całej imprezy. Fasiąg.
Przewagą własnej platformy podwoziowej jest to, że możemy zastosować sobie co chcemy, tak? No i my to skrzętnie wykorzystujemy na maksa ile się da. To będzie po prostu fasiąg, ale elektryczny. On będzie z drewna w ogóle. To teraz widzicie tylko szkielet, ale on będzie drewniany, żeby nawiązać do tradycji.
Ciekawostka jest taka, że ta konstrukcja, jeżeli ona przejdzie wszystkie testy i się okaże, że się sprawdza na Morskim Oku nawet w lato, to w zimę w grudniu
Będzie jeździł na gąsienicach. To właśnie o to chodziło, żeby pokazać, że technologia, nowoczesna technologia, jeszcze na dodatek polska, może rozwiązać problem, tak? No bo wiadomo, że jest pewna grupa ludzi, turystów, którzy mają zwiększoną wrażliwość, jeżeli chodzi o te zwierzęta i pewnie nie chcą wsiadać, ale nie mają dziś alternatywy. No, mają albo na piechotę zasuwają, albo fasiąg z koniem. A tu będzie e-fasiąg. <laughs> Będą dwie platformy do wjeżdżania. Te ławki w pierwszych rzędach będą składane. Te ławki będą składane. Tu będzie otwierana burda i normalnie będzie wjazd dla dwóch wózków, że on się sam zainstaluje, inwalida. Normalnie wjedzie, zabezpieczy się i dalej na wózku będzie sobie jechał. My w tej chwili rozmawiamy, próbujemy zrozumieć, jak się te bariery przełamuje, bo to należy tak zrobić, żeby też te osoby dobrze się czuły.
Dlaczego zatem eVAN zrobił tak dobry wynik na testach?
My nie złamaliśmy żadnych praw fizyki, tylko zbudowaliśmy bardzo efektywne podwozie.
Na przykład rama tego pojazdu nie waży nawet 300 kg. Jeżeli weźmiemy zwykłego busa i każemy mu jeździć 20 na godzinę, to technicznie po prostu on nie będzie pracował swoim optymalnym. Tam bus, który był testowany na Morskie Oko, który był zwykłym tam samochodem przerobionym do wożenia ludzi, wjechał 5 czy 6 razy, a my wjechaliśmy 20. Dlaczego? Bo my od razu przyjechaliśmy, przestawiliśmy ustawienia tego samochodu na tą trasę. Przewaga evan.pl polega na tym, że został zaprojektowany jako pojazd elektryczny, a nie przerobiony pojazd spalinowy. Oczywiście zaraz nas dogonią. I ta przewaga, którą my osiągnęliśmy, to my jako Polacy, jako polska gospodarka powinniśmy ją maksymalnie wykorzystać. Nie po to budowaliśmy ten zespół i budowaliśmy tą wartość, żeby teraz powiedzieć, dobra, to my chcemy montować chińskie samochody. Bo przecież każdy z tych inżynierów, z kolegów, którzy tutaj pracują, oni już są wysokiej klasy światowymi specjalistami, bo zaprojektowali samochód. I teraz oni mogą wychować następne pokolenie inżynierów, a wyścig nie jest przegrany w ogóle o elektromobilność.
Tym pozytywnym akcentem zakończę ten materiał. Wyścig nie jest przegrany i my jako Polacy możemy odnieść światowe sukcesy w dziedzinie elektromobilności. Jeśli udało Ci się dotrzeć do tego miejsca, zostaw hasło w komentarzu konik na biegunach. Napisz, jakie jest Twoje zdanie na temat zarówno i koni, i całych pojazdów elektrycznych, bo dosyć mocno mnie to ciekawi. Dzięki, trzymajcie się w zdrowiu i pokoju i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!